Pięć kluczowych faktów o Biblii Ekumenicznej, które powinieneś znać już dziś. Pierwszy. Biblia Ekumeniczna to tłumaczenie powstałe we współpracy różnych kościołów chrześcijańskich w Polsce. Drugi. Jej głównym celem było stworzenie tekstu, który zbliża i jednoczy chrześcijan różnych wyznań. Trzeci. Dialog międzywyznaniowy i promowanie wzajemnego szacunku to fundamenty powstawania Biblii Ekumenicznej. Czwarty. Wpływa na społeczności, inspirując do wspólnej modlitwy, działań charytatywnych i projektów edukacyjnych. Piąty. Różne tradycje interpretują Biblię Ekumeniczną po swojemu, co wzbogaca, ale też rodzi wyzwania teologiczne. Zostań z nami po więcej ciekawostek o Biblii i chrześcijaństwie.